Na życiu trzeba się znać.
Szczepan!
No, co?
Co ty tak? Co ty tak cały dzień siedzisz i wgapiasz się w te najmniejsze okno w domu? Weź sobie lepiej poduszkę i sobie otwórz to okno od podwórka, tam bardziej jak ten drzewo rąbie, no.
A nie, nie, nie chcę, wiesz, bo bym musiał odsuwać, wiesz, te szafki, a tam przecież masz za szafką te, te lampiony różne, wiesz, nie, nie ma sensu, więcej roboty, wiesz. O kurcie.
A, a, Szczepan, co się stało?
Ale,
Czemu tak że zamarł?
ale cię.
Co to, Szczepan? Co ty babki oglądasz przez okno?
Asia, asia, asia.
Pokaż. A czekaj, a tej w ogóle to nie znam.
Hmm, hmm, hmm.
Ty, a czemu one jakoś tak się dziwnie przewracają jak na patelni? Ty, a czemu one na golasa?
Irka, wiesz, nie dziw się, taki z tego rozpadania cywilizacyjnego gorąc się na świecie zrobił, że nawet <laughs> ja sam odczuwam jakąś, wiesz, taką gorączkę taką, wiesz.
Nie, to przecież w ogóle nie jest ciepło, Szczepan.
Aj, ty, ale... E, to są tylko twoje odczucia. No, no popatrz, jak im jest gorąco, no, no zobacz.
Ej, to trzeba mi się wierzy nie chce. Czekaj, ja sama wyjrzę przez to okno.
Ale... Ale...
Oj.
Irka! Irka, to nie to okno!
Szczepan, ja, ja wcale nie jestem e, taka dociekliwa, ale możesz mi powiedzieć, gdzie dałeś klamkę od okna, bo myślałam, że okno jest otwarte, a tymczasem...
Ale fakt, wyrzułaś się nie licho. Kurczę.
Szczepan, ja chciałam się zapytać, gdzie znikło okno?
Irka, to, to nie było okno, tylko to był telewizor. No już był telewizor.
No i to, i to teraz to mi mówisz?
No, no bo ty nigdy nie pozwalasz mi oglądać tego, co, co lubię w telewizji, no.
Bo uważam, że życie jest ciekawsze, wiesz co? I w takim razie, jak ty chcesz telewizor oglądać, to ja w tej newralgicznej dla naszego związku chwili proponuję ci na chwilę zamknąć oczy.
No, to, to, no, no dobrze, no.
Zamknij oczy. No, zamknij oczy.
No już?
A no, a, no a teraz otwórz.
O kurczę, no nie, niemożliwe, jak tyś tam weszła do tego telewizoru?
No, no. A normalnie, że wyszła, teraz cicho, nic nie mów i patrz.
Kurczę.
O, no, no, podoba ci się?
No teraz to jak jesteś w telewizorze, <laughs> to ja cię, kurczę, wyłączę i otworzę sobie okno. Jesteście tam jeszcze, dziewczyny? Słuchajcie, Irena ogląda telewizor, ale, ale od środku.